Cześć, witajcie! W tym nagraniu porozmawiamy sobie nieco dłużej na temat samochodu Ford Focus cztery. Omówimy sobie dane techniczne, trochę pogadamy też na temat usterek, opinii użytkowników, no i przedstawimy sobie także cenę tego pojazdu. No a oprócz tego w nagraniu znajdziecie także wiele, wiele innych informacji, dlatego zachęcam Was do obejrzenia tego nagrania do samego końca. Zacznijmy zatem od danych technicznych. Ford Focus cztery produkowany jest od dwa tysiące osiemnastego roku. Jest to typowy przedstawiciel klasy C. Typy nadwozia dostępne w tej wersji to czterodrzwiowy sedan, pięciodrzwiowy kombi i pięciodrzwiowy hatchback. Pojazd wyposażony został w pięcio- lub sześciobiegową manualną skrzynię biegów, a oprócz tego można spotkać także wersję z ośmiobiegową automatyczną skrzynią biegów. Jeżeli chodzi o dodatkowe informacje, no to zbiornik paliwa posiada pojemność pięćdziesiąt pięć litrów, a sam samochód przeznaczony jest dla pięciu osób. Myślę, że warto powiedzieć trochę na temat silników. Tutaj mamy dostęp do silników benzynowych, silników diesla i silników hybrydowych. Jeżeli chodzi o silniki benzynowe, to są one dość niezłej jakości, gdzie dość niezłe opinie zbiera silnik jeden zero EcoBoost z mocą stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. W silnikach diesla też jest nieźle, natomiast użytkownicy przeważnie zalecają wybór silnika jeden pięć Ecoblue dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, ponieważ sprawdzają się one dość dobrze. Jeżeli natomiast chodzi o hybrydę, no to tutaj mamy do wyboru dwa silniki, jeden o mocy stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych i drugi o mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Jeżeli chodzi o zalety tego modelu, no to tutaj jak najbardziej warto wymienić silniki, jak i również nieźle wykonaną karoserię. Nie można też przyczepić się do zawieszenia, które jest dość dobrze wykonane. Generalnie jakość wykonania tego auta stoi na dość niezłym poziomie. Mówię tutaj przede wszystkim o komforcie jazdy, jak i o tym, że auto jest dość ekonomiczne. Jeżeli chodzi o ceny, to przeważnie gdzieś w internecie krążą oferty zaczynające się gdzieś tam od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy. Tutaj już oczywiście zależy od indywidualnej specyfikacji danego pojazdu. Natomiast mniej więcej na tą chwilę w tych granicach te ceny oscylują. No i moim zdaniem generalnie cena do jakości w tym przypadku jest na dość niezłym poziomie. Nie powiedziałbym tutaj, że jest ona na najwyższym poziomie, natomiast jest rzeczywiście na tym poziomie dobrym i zapewne warto się przyjrzeć tej opcji, jeżeli w najbliższym czasie planujemy zakup samochodu z segmentu C. Zapewne w przypadku Forda Focusa cztery istotne jest to, o czym powiedziałem nieco wcześniej, czyli dość niska awaryjność, jeżeli chodzi o takie bardziej poważne awarie, tak? Trzeba mieć naprawdę pecha, żeby kupić jakiś taki bardziej wadliwy egzemplarz. Oczywiście sporo też zależy od samego kierowcy, czyli od tego, w jaki sposób używamy tego auta. Czy raczej zwracamy uwagę na jego stan i korzystamy z niego ekonomicznie, czy raczej nie. Gdybym miał Ci odpowiedzieć na pytanie, czy ostatecznie zdecydowałbym się na to auto, to powiedziałbym Ci, że na pewno znalazłbyś się wśród kilku dostępnych wariantów do zakupu w tym segmencie i w tym przedziale cenowym. Sporo zależy też od Twoich indywidualnych preferencji. Natomiast generalnie myślę, że Ford Focus cztery to opcja, na którą rzeczywiście warto zwrócić uwagę.